Cześć, z tej strony ZX Nerd. Jestem tu dzisiaj po to, żeby zakończyć całą serię A-ZX Packu od Adidasa, którą serwowała nam Chmielna.
Co jest?
Zostały nam dwie ostatnie litery do odkrycia i są to litery O oraz litera E. Ale zanim przejdziemy do pokazywania tej ostatniej dwójki, dla wszystkich osób, które nie mają pojęcia, czym jest a-zx Pack, szybkie podsumowanie. Adidas na przełomie 2020 i 2021 roku serwował nam modele butów przypisane do każdej litery alfabetu. Cała akcja to niezwykła gratka dla wielbicieli Adidasa. Ostatni raz tego typu premiera i a-zx Pack miały miejsce na przełomie 2008 i 2009 roku. Obecny a-zx Pack wyróżnia się tym, że do każdej litery alfabetu przypisano tysięcznik z rodziny ZX-ów i tym samym w pośród 26 liter dostaliśmy aż 28 modeli, ponieważ dwie litery, czyli litera B oraz litera I, były podwójnymi wydaniami, więc łącznie w całym a-zx Packu można było uzbierać aż 28 różnych modeli butów. I idąc tym tokiem możemy cały a-zx Pack podzielić na różne grupy. Oczywiście pierwsza rzecz to podział a-zx Packu ze względu na to, jakie modele miały swoje premiery. I tutaj nie ma zaskoczenia, najwięcej dostaliśmy modelu ZX 8000, który chyba dla wszystkich fanów Adidasa jest chyba najlepszym tysięcznikiem. A na drugim miejscu, to akurat dla mnie zaskoczenie, pojawiły się ZX 5000, bo tutaj mieliśmy aż 4 modele. Mieliśmy do czynienia z dwoma modelami ZX 9000, dwoma modelami ZX 6000, z dwoma modelami ZX 1000. Tutaj warto dodać, że ZX 1000 była to ich pierwsza premiera od 30 lat i tym samym w a-zx Packu mieliśmy pierwszą reedycję oraz pierwszą kolaborację właśnie na tym wydaniu. Kolejny model, który również wyszedł w dwóch parach, mieliśmy go pod dwoma literami, to ZX 10000, czyli najnowszy model, jeżeli chodzi o tysięczniki od Adidasa. Model, który powstał w 2019 roku. A najmniej liczny, bo mieliśmy do czynienia tylko z jedną premierą tego modelu, były ZX 7000, dostaliśmy tylko i wyłącznie jedną parę pod literą H. I tym samym mamy prawie wszystkie modele pogrupowane, została nam jeszcze jedna grupa, grupa nowych modeli. I specjalnie zostawiłem ją na sam koniec, ponieważ dzisiaj pokażę Wam aż dwa nowe modele i jako pierwszy będzie model spod litery O. O jak Overkill. ZX 8500 od berlińskiego butiku Overkill to nowy model, który zaskakuje swoim połączeniem. Jak można łatwo domyśleć się po nazwie, ZX 8500 łączy w sobie cechy modelu ZX 8000 oraz modelu ZX 9000. Butik Overkill to mekka dla wielu fanów Adidasa. Jest to sklep, który już zasłynął wieloma kolaboracjami właśnie z marką z trzema paskami. Tym razem na warsztat wziął ZX.
Jest to jedna z niewielu kolaboracji sklepowych, która pojawiła się w obecnym A-ZX Packu. ZX 8500 od Overkilla nie bez przyczyny nawiązuje do graffiti. Sklep ten na początku lat 90. był magazynem właśnie o tej tematyce i dopiero później przeobraził się w sklep z butami, który bardzo mocno dzisiaj nawiązuje do swoich korzeni i tym samym podkreśla to nowym projektem w ramach A-ZX Packu. Na ZX-ach 8,5, chyba tak będzie mi łatwiej mówić, znajdziemy nawiązania właśnie do koloru farb, do puszki z farbami, znajdziemy tu znaki ostrzegawcze, znajdziemy tu również tagi. Jest to mega kolorowe wydanie, bardzo ciekawe wydanie, tym bardziej, że łączy w sobie elementy dwóch modeli. Jestem ciekawy, czy jesteście w stanie wyróżnić, które elementy zaczerpnięto z którego modelu Adidasa. Jednym z elementów, który zasługuje na wyszczególnienie, to specjalny dodatek, który znalazł się właśnie w ZX-ach 8500 i mamy tutaj specjalną nakładkę, która chroni nasze buty i jest to ukłon przede wszystkim w stronę graficiarzy, którzy nie chcą, aby ich nowa, świeża para butów pobrudziła się przypadkiem kroplą farby, więc do tego modelu zostały dołączone specjalne ochraniacze, które możemy nałożyć na cholewkę buta i cieszyć się dzięki temu czystymi butami, niezależnie od tego, co robimy i gdzie to robimy. I już teraz ostatni model. I z ciężkim sercem, ponieważ tym samym będę kończył serię AZX-ową, przedstawiam Wam model, który kryje się pod literą E. E jak? E jak Evolution. I chciałoby się powiedzieć, że E bardziej jak End niż Evolution, ale ten model bardzo dużo tu wyjaśni i jest to przełomowy model, jeżeli chodzi o jedne z dwóch najważniejszych linii Adidas z początku lat 90. Zdarzyło Wam się kiedyś wsadzić coś do szafy i o tym zapomnieć i znaleźć to po kilku miesiącach, a nawet latach? No i właśnie to przytrafiło się jednemu z pracowników marki Adidas, który w 1989 roku na pewno pracował w centrali tej firmy i w 2018 roku zadzwonił on do swojego dawnego pracodawcy i powiedział mu, że znalazł prototyp jednego buta w swojej piwnicy i w sumie nie wie, co to jest, bo ten model nigdy nie pojawił się na sklepowych półkach. Cała historia bardzo zaciekawiła ludzi zajmujących się historią marki w centrali Adidasa, więc szybko zaczęto badać, o co chodzi z tym modelem i udało się ustalić, że jego nazwa to ZX 0000. Był to prototyp, który nigdy nie pojawił się na sklepowych półkach i łączył on w sobie dwie najważniejsze linie Adidas ZX oraz Adidas Equipment, a łączył on je przede wszystkim poprzez swój wygląd. Na modelu 0 możemy znaleźć aż 4 elementy nawiązujące do innych modelów Adidasa. I tym samym mamy panel boczny, który wykorzystano w modelu Torsion Harmony z 1991 roku. Wzmocnione zapiętki, które znamy z equipmentów Running Support Z 1991 roku, podeszwę środkową, którą doskonale wszyscy znamy z modelu ZX 9000 oraz amortyzację pięty, którą również znamy z modeli Adidas Equipment. I tym samym model z czterema zerami jest łącznikiem dwóch najważniejszych linii Adidas, czyli serii ZX oraz serii Equipment. Seria Equipment na rynku pojawiła się na początku lat 90. i myślę, że tym samym Adidas daje nam do zrozumienia, że kolejny duży comeback, który nas czeka, jeżeli chodzi o ich markę, to właśnie linia Equipment. Dawno nie mieliśmy OG-sowych wydań Equipmentów, a czy przy okazji tego Adidas zaserwuje nam jakieś nowe wydania? Zobaczymy. Ja się bardzo cieszę na wydania retro z tej linii. Pozwoli mi ona uzupełnić braki w mojej kolekcji. I tym samym kończymy A-ZX Pack od Adidasa. Przez ostatni rok na moim kanale pokazałem Wam wszystkie modele, które wyszły w ramach tej serii. Jeśli udało Wam się jakieś kupić, dajcie znać w komentarzach, które, a przy okazji jestem bardzo ciekawy, który model według Was jest najciekawszy i najładniejszy. Zapytałem Was na swoim Instagramie, która para z A-ZX Packu według Was jest najładniejsza i tutaj bez zaskoczeń wygrał model ZX 8000 Frozen Lemonade i bezkonkurencyjnie wygrał on miano najładniejszego modelu A-ZX i muszę się z tym zgodzić, bo to wydanie spod litery F jest chyba najbardziej zbliżone do takiego typowego retro wydania ZX-ów 8000, jest najbardziej w klimacie ZX-ów 8000. Ładna kolorystyka, nieprzekombinowane, nieprzesadzone, spoko materiały. Później było ciekawie, bo drugie miejsce ex aequo zajęły trzy wydania. Było to wydanie ZX-ów 8000 Lego, ZX-ów 8000 Bape oraz ZX-ów 8000 Irak. I o ile przy Bape'ach i Irakach nie mam podziałki na to, i które kolorystyki były lepsze, o tyle zaskakujące jest to, że te trzy wydania zebrały tą samą liczbę głosów. I tutaj ciężko mi się zgodzić, jeżeli chodzi o Lego. Ja prywatnie uważam, że Lego, o ile są fajnym wydaniem z perspektywy koncepcji i rozpoczęcia całej współpracy Adidasa oraz Lego, to na pewno nie są aż tak ładnym wydaniem w całym A-ZX Packu, żeby gdzieś tam wrzucać je na drugie miejsce. Na, można powiedzieć, trzecim miejscu znalazły się ZX-y Seany Wotherspoony, które myślę, że są jednym z ciekawszych wydań, jeżeli chodzi o cały A-ZX Pack, ze względu na to, jak wyglądają, z czego są zrobione, jaka jest ich koncepcja, jak są różne i kolorowe. I to jest, myślę, że bardzo fajne, jeżeli chodzi o to wydanie. Jedynie, jeżeli jeszcze ich nie kupiliście, a macie taki zamiar, to polecam Wam ten but kupować przynajmniej pół rozmiaru mniejszy niż zazwyczaj. Na kolejnym miejscu znalazł się model ZX Który pokazywałem Wam dzisiaj, ZX 4.0. I tutaj szczerze się przyznaję, że jest to dla mnie zaskoczenie, bo o ile uważam, że ten but jest ciekawy, ładny, fajny powrót historyczny, to w przypadku całego A-ZX Packu uważam, że spokojnie są też jeszcze inne modele, które wyglądają lepiej i w moim przypadku, jeżeli ja miałbym wybrać swoją trójkę najlepszych wydań, myślę, że znalazłyby się tam właśnie Seany Wotherspoony, znalazłyby się tam Frozen Lemonade i z trzecim modelem miałbym problem, bo zarówno podobają mi się ZX 10000 Krusty, Mason, bardzo lubię też Atmosy, lubię też zielone i czarne Bape'y i bardzo podobają mi się ZX 7000 Haiti, które uważam, że są bardzo niedocenionym wydaniem, więc myślę, że to trzecie miejsce jest u mnie nie do obstawienia, bo musiałbym wrzucić tu po prostu wszystkie inne wydania z A-ZX Packu. Ale jestem ciekawy waszego zdania. Dawajcie znać w komentarzach, jakie pary według Was były najładniejsze. I tym samym kończymy cały A-ZX Pack. Sprawdzajcie stronę Chmielnej, bo znajdziecie tam wydania Adidas Consortium. Jest to jedyny sklep w Polsce, który ma dostęp do tej linii. A tym bardziej sprawdzajcie stronę Chmielnej, bo może jeszcze znajdziecie tam niektóre wydania z A-ZX Packu. Bardzo Wam dziękuję za prawie rok oglądania tej serii. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo. ZX Nerd odmeldowuje się. Do zobaczenia, cześć!